Przewodnik każdego testosterona. Bestiariusz, część czwarty. Jelenius analus pospolitus huius, zwany także jeleń oraz koza gówniana, znajduje się na końcu łańcucha pokarmowego w świecie mężności testosteronii. Cechuje się swoją wysoką nudnością oraz stanowi podstawowy element diety męskich mężów lub innych ryb i kup hesk. W bogatszych rejonach testosteronii, takich jak Czarnokrót czy Turbomęsk, Jelenius analus pospolitus huius uznawany jest za szkodnika. Zwierzę. Jedyne, co potrafi zrobić, to irytować swoją obecnością i to fakt, iż przestraszony wydaje z siebie dźwięki niczym Pedromir drugiego, gdy złapały go onuce olbrzymie w dzień popłonu. Niestety, licznie spotykany na polanach oraz lasach. Rzadko, ale jednak istnieje jedyna groźna odmiana odkryta przez zboczywara Klekota, nazwana została emerytem burzliwym. Powstaje jeleń po uderzeniu pioruna jako kara od bogów testosterońskich za bycie gorszą kozą. Zamiast umierać, uzyskuje moce rycha gromomiota, co zarazem oznacza, że staje się on pomiotem burzy oraz burz i burz. Emeryt burzliwy jest wysoce agresywny oraz znacznie większy od Jeleniusa Analusa Pospolitusa Huiusa. Zalecane jest w tym przypadku pozbycie się emeryta burzliwego i zmężnić się na łeb potwora, aby upewnić się, że bestia już się nie obudzi. Futro z Jeleniusa jest uznawane za jedne z najgorszych w całej testosteronii, przez co po zabiciu jelenia należy pozbyć się skóry gdzież w krzaki, żeby miejsca nie zajmowała.